Czołem, czołem, Kromka z Rosołem, witajcie moi mili w kolejnym materiale na moim kanale, w kolejnym odcinku z Battlefielda jeden. Na dzisiaj mam dla was informację na temat długo, naprawdę długo wyczekiwanej aktualizacji właśnie do najnowszej gry studia DICE. I dzisiaj przedstawię wam po prostu to, co zostało wprowadzone, a naprawdę zostało wprowadzone bardzo, bardzo wiele rzeczy, od tych najmniejszych pośrednie kończąc na naprawdę ważnych usprawnieniach i przede wszystkim dodatkach do podstawowej gry. Moi drodzy, zaczynając od tych najważniejszych zmian, a tutaj w zasadzie nie zmian, tylko dodatków, są w końcu, kochani, gry niestandardowe, aczkolwiek nie ma jeszcze trybu Fog of War, ale mamy już hardcore, czyli ci wszyscy zapaleńcy, którzy chcieli faktycznie brać udział w tych nieco innych zmaganiach battlefieldowych, nieco trudniejszych z jednej perspektywy, może odrobinę łatwiejszych z drugiej, będą mieli właśnie od tej aktualizacji możliwość uczestniczenia. Także hardcore już jest i w zależności, moi drodzy, od ustawień serwera będzie można wyłączyć sobie minimapę, znak celowniczy lub funkcję dostrzegania wroga. Warto też zaznaczyć, że w Battlefieldzie jeden hardcore działa w zasadzie tak samo jak w czwórce, aczkolwiek w czwórce mieliśmy obrażenia broni na poziomie stu procent, a zdrowie wroga na poziomie sześćdziesięciu procent, czyli zdrowie było troszkę zmniejszone. Natomiast w Battlefieldzie jeden obrażenia od pocisków są podwojone, gdyż mamy dwieście procent normalnych obrażeń, ale zdrowie naszego wroga jest niezmienne stuprocentowe, tak jak było to w przypadku rozgrywki na normalu. Kolejnym bardzo dużym dodatkiem jest w końcu możliwość wykupowania swoich własnych serwerów i ustawiania ich w taki sposób, w jaki zazwyczaj chcemy, czyli dobór mapek i tak dalej, ticketów, tego wszystkiego, o czym doskonale wiemy. W tym momencie, w którym to nagrywam, słuchajcie, jeszcze nie mam ofert, czyli teoretycznie wykupić serwera dalej nie można, aczkolwiek ta opcja jest już odblokowana, także lada chwila, podejrzewam, już te oferty powinny się w sklepie bezpośrednio pojawić, ale poza wykupem serwera można w sklepie będzie kupić pakiety bojowe. Też aktualnie ofert nie uświadczycie, chyba że już po prostu po publikacji tego materiału te oferty się pojawią. Kolejna sprawa, moi drodzy, tyczy się samego trybu operacje, gdyż w niektórych momentach atakującym teoretycznie przynajmniej, biorąc pod uwagę zdanie DICE, było ciężko przejść do następnych baz. I o ile zgadzam się w przypadku chociażby mapki Monte Grappa bądź też Monte Kappa, O tyle nie do końca potwierdzam to zdanie w całej rozciągłości, aczkolwiek trzeba zaznaczyć, że w tej aktualizacji operacje dostały pewną zmianę, pewną zmianę, która premiuje atakujących. A mówię tutaj przede wszystkim o rzeczach, które wpływają na przejmowanie danych sektorów. Od dzisiaj, aby przejąć dany sektor, oczywiście w dalszym ciągu trzeba będzie przejąć konkretne flagi, aczkolwiek będzie się to działo odrobinkę ciut szybciej oraz jeszcze jedną zmianą jest fakt innego liczenia ticketów. Na samym starcie w przypadku wielkiego podboju, czyli sześćdziesięcioczteroosobowego, będziemy mieli tych ticketów jako atakujący dwieście pięćdziesiąt. W przypadku czterdziestoosobowego domyślnego trybu operacji będzie tych ticketów dwieście. Co więcej, moi drodzy, w momencie, w którym faktycznie uda się nam przejść dany sektor, od tej aktualizacji będziemy odzyskiwać w ramach nagrody nie trzydzieści ticketów, jak było do tej pory, tylko pięćdziesiąt. Także jest to na pewno, moi drodzy, poniekąd sytuacja, w której faktycznie tym atakującym będzie łatwiej przejść do następnego sektoru. Może nie o tyle łatwiej, co po prostu będą mieli na to odrobinę więcej czasu. Kolejna duża zmiana, moi kochani, to Suez. Suez i to, o czym kiedyś już wspominałem, czyli zupełna zmiana tej mapki w momencie, w którym gramy na podboju. Do tej pory były trzy flagi. I to sprawiało, że Suez moim zdaniem był bardzo słabą mapą i zdecydowanie chyba najgorszą w całej grze. Na razie. Jak to będzie po tej aktualizacji, zobaczymy. W każdym razie dodano dwie kolejne flagi, dlatego też w tym momencie mamy na Suezie flag pięć. I to na pewno, moi drodzy, dodaje odrobinę głębi grając na Suezie, bo zazwyczaj ten Suez był taką większą dominacją na podboju i na tej mapce, jak na żadnej innej, w bardzo szybki sposób można było wroga praktycznie zamknąć na spawnie, już nie wspominając o tym, co robił tam Behemoth, czyli pociąg opancerzony. Dlatego dodatkowe dwie flagi na pewno rozłożą generalnie, ogólnie rzecz biorąc, całą walkę na większy obszar. Co za tym idzie, będzie to faktycznie takie stricte podbojowe, już battlefieldowe doświadczenie, bo do tej pory w zasadzie nie można było o tej mapce tego powiedzieć. Także zobaczymy, jak się będzie na Suezie grało po tej aktualizacji. Do tego dodano też bardzo ciekawą rzecz, która w zasadzie powinna być od samego początku, czyli możliwość po prostu kustomizacji doboru wyposażenia żołnierza już w menu rozgrywki. Wystarczy, że po prostu najedziecie na taką oto ikonkę, poczekajcie chwilkę i od razu będziecie mogli bez potrzeby wchodzenia do gry zrobić sobie z własnym żołnierzem to, co tylko wam się żywnie podoba. Mi osobiście brakuje jeszcze, słuchajcie, w Battlefieldzie jeden poligonu, tak jak to było w Battlefieldzie cztery. Zobaczymy, czy w końcu zdecydują się deweloperzy na dodanie czegoś takiego w najbliższym czasie. Kolejnymi, moi drodzy, zmianami, o których warto wspomnieć, jest zmiana w przypadku dowódcy. To było w Battlefieldzie cztery, od początku w Battlefieldzie jeden tego nie widzieliśmy. W każdym razie chodzi o to, że w momencie, w którym wasz dowódca nie wydaje rozkazów, to jeśli wy poprosicie o rozkaz i on nie wyda go dalej w ciągu sześćdziesięciu sekund, dowódcą zostajecie w tym momencie wy.
Proste, banalne, aczkolwiek bardzo, bardzo przydatne. Niejednokrotnie na pewno się o tym przekonaliśmy podczas rozgrywki. Kolejną opcją, moi drodzy, na P C jest optymalizacja lepsza gry pod DirectX dwanaście. Poprawiono również głębię destrukcji terenu na Monte Grappie oraz na skraju Monarchii. I dodano również osobne dźwięki pod rykoszety. Wiecie dokładnie, że te rykoszety w grze występują. Mówię tutaj szczególnie o strzelaniu w działa przeciwpancernego piechoty, dlatego warto o tym wspomnieć, że jednak ten taki dźwięk będzie. Będziemy też wiedzieć, że faktycznie danego pojazdu nie trafiliśmy. Oczywiście w samej rozgrywce nastąpiły też zmiany w balansie i to, co kiedyś mówiłem odnośnie wsparcia, faktycznie będzie miało tutaj teraz swoje odbicie. Przede wszystkim, moi drodzy, wydaje mi się, że można ogólnikowo stwierdzić, że wsparcie dostało buffa, ponieważ mamy naprawdę poprawione działanie lekkich karabinów maszynowych. Przede wszystkim na dystansie średnim i na dystansie bliskim zdecydowanie bardziej przygważdżają przeciwnika, co bezpośrednio wpływa na to, co on widzi, na jego zdolność celowania, na jego zdolność w zasadzie niecelowania. Kolejną opcją, moi drodzy, jest to, że zwiększono celność w trybie przycelowania, czyli jeżeli strzelamy przez przycelowanie, tak, no to wiadomo, jesteśmy celniejsi, te pociski mają lepsze skupienie. Z tego, co też warto odnotować, lekkie karabiny maszynowe Lewis i Chłod mają zmniejszony mnożnik pierwszego odrzutu, czyli łatwiej będzie je kontrolować, a pamiętajmy, że lekkie wersje karabinów maszynowych są, moi drodzy, tym celniejsze, im dłużej nimi strzelamy. Także wydaje mi się, że to jest również ewidentny buff, chociaż barowi zwiększono odrzut, co też wydaje mi się jest logiczne z uwagi na to, że bar chyba był do tej pory taką najczęściej używaną bronią w przypadku wsparcia, w przypadku tych lekkich karabinów maszynowych. Do tego należy też dorzucić, moi drodzy, lekkie zmiany w Hellrigerze. No, wydaje mi się, że są one oczywiste, bo jest to bardzo mocna broń, aczkolwiek nie są to zmiany typowo nerfiące, gdyż oczywiście dodano odrzut poziomy do Hellrigela, aczkolwiek w tym momencie po tej aktualizacji ta broń będzie przegrzewała się troszkę wolniej. Także coś wzięto, coś dodano. Zmiany, moi drodzy, nastąpiły też w przypadku bomb pułapek gazowych i zapalających. Do tej pory bardzo często były używane wersje odłamkowe. No, jest to zrozumiałe, w zasadzie działały podobnie jak Claymore w Battlefieldzie cztery, jednak od tego patchu będziemy mieli po dwa egzemplarze pułapki gazowych i zapalających. Dodatkowo, moi drodzy, troszkę zmieniono moździerze. Do tej pory były one bardzo, bardzo mocne. Ogólnie troszkę je osłabiono, między innymi zmniejszając ich celność. Moi drodzy, zmian jest oczywiście bardzo dużo, zdecydowanie więcej niż te, które ja wam tutaj przedstawiłem. Oczywiście skupiłem się na tych najważniejszych w moim przekonaniu, które faktycznie będą miały największy wpływ na to, jak będziemy grali podczas rozgrywek w Battlefieldzie jeden. Oczywiście w opisie macie link do wszystkich zmian jakie zostały wprowadzone. Także moi drodzy, mam nadzieję, że materiał się Wam przydał, że okazał się pomocny. Pamiętajcie, Kromka gada radzi, nigdy Was nie zdradzi. Zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania i do usłyszenia w następnych materiałach. Trzymajcie się. Pa, pa.